Złożyć podziękowanie za zaufanie, za powierzenie mi funkcji wiceburmistrza miasta Wolsztyna. Podziękowanie to kieruję w stronę nowo wybranego burmistrza miasta Wolsztyna. Ze swej strony chciałbym zadeklarować pełną gotowość do pracy, sumienność, pełne zaangażowanie w realizację powierzonych mi zadań. Chciałbym swoją pracę wykonywać z poszanowaniem zasad etyki zawodowej, jak i obowiązujących nas wszystkich przepisów prawa. Ze swojej strony chciałbym zadeklarować chęć współpracy zarówno z burmistrzem miasta Wolsztyna, jak i całą Radą Miejską, no i oczywiście całą naszą społecznością lokalną. Z drugiej strony również liczę na współpracę w kierunku co do mojej osoby. Oczywiście z pracownikami Urzędu Miejskiego w Wolsztynie, z radnymi, jak i z przedstawicielami naszego społeczeństwa lokalnego na terenie gminy Wolsztyn.